Cześć! Dzisiaj chciałam omówić dziesięć rzeczy, dzięki którym Wasz film może być profesjonalniejszy, nawet jeżeli dopiero zaczynacie swoją przygodę z nagrywaniem filmów. I jest na to dziesięć prostych wskazówek, które Wam zaraz przedstawię. Pierwsza z nich to format poziomy. Moja największa zmora początków nagrywania. Sami zobaczcie. I o ile jeszcze na telefonie to dobrze wygląda, to jak puszczacie to sobie na komputerze albo na telewizorze, to dosłownie zajmuje jedną trzecią ekranu. Druga wskazówka to uwaga na ręce. Tak, chyba każdy ma taki problem, że na początku po prostu yy, nie wiem jak to, nie wiem jak to opisać, czy ktoś po prostu nie zauważył, czy pomyślał sobie, a wchodzą ręce w kadr, to trudno, ym, jakoś się tym za bardzo nie przejmuję. No to właśnie, jeżeli będziecie nagrywali więcej tych scen poprawkowych bez rąk, to to naprawdę da lepszy efekt, niż jeżeli zostawicie tę pierwszą, gdzie ręka weszła. Nawet sami zobaczcie.
Ja. Ja.
Gdybym wtedy nagrała scenę bez rąk, to to by już lepiej wyglądało. Muszę w sumie kiedyś nagrać kwiat róży w, w wersji umiejętności, które teraz mam. Trzeci punkt to stonowany kolor czcionki. Tu chodzi o to, że jak na przykład jest czołówka albo napisy końcowe, to żeby była jednokolorowa. Na przykład zobaczcie tutaj. Mm, taki, taka kolorowa, taka, taka... Hmm, taka no, ogólnie też zależy od filmu, ale no, według mnie stonowany kolor czcionki lepiej i profesjonalnie wygląda niż jak, jak po prostu się dodaje tyle tych kolorów czcionek i różnych efektów. Punkt czwarty to kamera na podstawce lub na statywie. Mm, no tak, ja dopiero na Alternative Crystals wpadłam, żeby nagrywać na podstawce albo na statywie, ponieważ yy, zobaczcie sami,
Pochmurne niebo to zły znak.
to się mega trzęsie. Nie miałam dzisiaj przedstawiać na przykładzie domku w lesie, ale ja Wam pokażę też. Nie wiem, czy Wy to zauważycie, ale <laughs> ja jako lubię wyszukiwać błędy w swoich starych filmach i serialach, no to to zauważyłam.
Czasami się naprawdę mocno trzęsie, bo po prostu y, ręka, jak mocno staracie się spiąć mięśnie, żeby ta ręka nie latała, to ona właśnie mocniej lata. Więc no, to jest niestety taki minus. Więc w miarę możliwości statyw. Jeżeli nie macie, to jakaś podstawka, na przykład, nie wiem, książki albo pudełka, co tam znajdziecie i będzie się nadawało na odpowiednią podstawkę. Dobrze, punkt piąty to jest w miarę możliwości nagrywajcie osobno dubbing, nie razem z filmem. W miarę możliwości, bo ogólnie to zdecydowanie lepiej brzmi. Macie wtedy jakby, nie wiem jak to pisać, głos jest wtedy czystszy i wyraźniejszy niż jak nagrywacie razem z nagrywaniem, bo wiadomo, że podczas nagrywania trzeba tą kamerą manewrować i czasami zdarza się tak, że usta są blisko kamery i wtedy jest takie p, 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 a czasami są daleko i głosu nie słychać. A w dubbingu nawet jeżeli będziecie za głośno, możecie ściszyć, a jak będzie za cicho, możecie zgłośnić. No i dacie jakoś radę skontrolować to p, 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 p. No, po prostu wystarczy coś przyłożyć do głośniczka. Ja ogólnie nagrywam dubbing z telefonu ja podczas montowania. Sześć to jednokolorowa czcionka, najlepiej biała. Mi chodziło o napisy końcowe, bo naprawdę zdałam sobie sprawę, oglądając tak Kwiat Róży, że jak robię taką czcionkę, taką czcionkę lub taką czcionkę na napisy końcowe, to to zdecydowanie mniej profesjonalnie wygląda, jakbym tak naćkać chciała trochę. No, dlatego zaczęłam jak najwcześniej białą. Albo jakąś inną stonowaną, jak na przykład, nie wiem, nagrywać jakieś pojedyncze filmy i na przykład, nie wiem, motywem przewodnim jest niebieski, jak co robię modele, gdy śpimy dwa, to tam właśnie głównie niebieską czcionkę dawałam. Jeden kolor czcionki, nie jakieś yy, z obramowaniami albo z tłami. Nie. Siedem to dynamiczne sceny. I to nie chodziło mi o to, żeby, żeby każdy film to był film akcji. Tylko jak na przykład, jak konie mówią, żeby nie było tak, że bierzecie konia i przez cały jego monolog yy, nagrywacie tylko jego. Albo przez dialog dwóch koni. Jak są tutaj dwa konie, to nagrywacie tylko te dwa konie i w ogóle nie zmieniając kadrów. Mm, wiem, że to trudno operować, ale zdecydowanie ładniej to wygląda, jak na przykład tak co dwa zdania się zmienia kadr. Na przykład, nie wiem, mm, dwa konie. Cześć, co dzisiaj robimy po południu? Nie wiem, a ty masz pomysł? Hmm, a może ty masz pomysł? <laughs> Te moje sceny wymyślone na szybko. Okej, no to właśnie o tak chodzi, że podczas mówienia, żebyście zmieniali kąt widzenia kamery. Tak jak właśnie na przykład, fajnie to było, fajnie to zrobiłam w Kwiecie Róży, w scenie z Kapalem i Fortunatem.
Tu nie potrzeba szklanej kuli. Tu nie potrzeba specjalistycznych umiejętności. Tu nie potrzeba w ogóle magii. Każdy wie, że stało się najgorsze.
Punkt ósmy to już takie bez przykładów z mojego filmu. Piszcie scenariusz. Fajne rzeczy na spontanie też mogą wyjść. W ogóle wyjawię Wam, że od trzeciego odcinka Kwiatu Róży nagrywałam na spontanie. Już mi się nie, nie wiem dlaczego zrezygnowałam ze scenariusza i właśnie zaczęłam nagrywać na spontanie i co nawet całkiem fajnie wyszło, ale hmm, minus był taki, że jak wymyślałam te dialogi na bieżąco, to trochę się jąkałam, nie zawsze to, to się trzymało kupy. Lepiej jest, lepiej w sumie teraz jest ze scenariuszem. Trzeba poświęcić ten dodatkowy czas na napisanie scenariusza, ale naprawdę jest to wygodniejsze rozwiązanie. Punkt dziewiąty to spisujcie każdy nowy pomysł. To jest fajnie, fajnie to jest stosować, w sensie y, mam taki zeszyt poświęcony scenariuszom y, i tam też sobie zapisuję każdy jakiś nowy pomysł, żeby, że może podczas potem poprawek scenariusza wplotę go w jakąś fabułę. Na przykład, nie wiem, mam już gotowy cały scenariusz na ileś tam odcinków Alternative Crystals. Nie będę Wam zdradzać, ile ich będzie. A potem mi jednak przychodzi jakiś nowy pomysł. Kurczę, fajnie by było, gdybym dodała to albo tamto. No i tak sobie z boku spisuję, dodać to, dodać tamto. I potem jak sobie czytam scenariusze i poprawiam, to, to czasami je wplatam w fabułę. I to naprawdę mm, bardzo uatrakcyjnia film. I dziesięć. Uwaga na przechodniów. Tak, jak nagrywacie w parku, w lesie, ym, nie wiem, w, albo w jakimś innym miejscu publicznym, no, to uważajcie na przechodniów. Jak na przykład nagrywałam scenę, gdzie Asterek patrzy się na chatę, to chyba robiłam pięćdziesiąt poprawek, bo dosłownie za każdym razem, kiedy próbowałam nagrać scenę, yy, widzę, że jakoś tak, że jakaś taka zamazana postać idzie. Yy, a czasami ona się ona nawet łapała ostrość. Była cała ostrość na człowieka przechodzącego, a nie na chatę. Więc na szczęście dobrze, że to zauważyłam, bo inaczej po prostu byli przechodnie gdzieś tam w tle. Dlatego uważajcie na przechodniów i w miarę możliwości starajcie się, żeby przechodniów nie nagrywać. No dobrze. W sumie sporo mi zleciało na gadaniu, ale pewnie podczas montażu jeszcze się trochę skróci ten film. Dzięki Wam za oglądanie, powodzenia z nagrywaniem serialów, trzymam za Was kciuki i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!